A, kabelek przeszkadza. Nic nie widzę. O. Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Trafiła mi się bardzo ciekawa robótka. Robimy dla klienta i schody, jak i zabudowę, i kuchnię. I przy okazji klient ma taki oto blat, który skądś mu tam został. I mówi, zostawcie go, jest dobra. Ja stwierdziłem, nie, trzeba coś z nim zrobić, trzeba go troszeczkę poprawić. Ma zapewne swoje lata, już taki jest troszeczkę żółty. Przydałoby się z nim coś zrobić, żeby wyglądał lepiej. A co muszę zrobić z tym wielkim blatem? No na pewno muszę w jednym miejscu go rozciąć, z tego względu, że prawdopodobnie od początku był troszeczkę źle sklejony i sklawiszował, więc sobie rozetniemy go tutaj w jednym miejscu. Wystrugamy, skleimy. Musimy całość oczywiście porządnie wyszlifować, najpierw splanować, żeby był równiuteńki. Na końcu lakierowanie. No i co w tym trudnego? No weź blat, wyszlifuj, polakieruj i na tym cały film polega. Cała trudność polega na tym, że ja jestem dzisiaj sam, a ten blat jest naprawdę pierońsko ciężki i żeby go podnieść, no to trzeba będzie się natrudzić. Cały blat ma 170 na jakieś 80 i jest gruby na 8 cm i uwierzcie mi, jest co dźwigać. Więc dzisiaj maszyny dostaną troszeczkę w kość. Nie będzie dzisiaj cięcia cieniutkich jakichś tam deseczek, tylko uczciwa stolarska praca. Zapraszam do oglądania. Rzadko się zdarza, że rozcinamy aż tak gruby blat, w szczególności dębowy, i jest to doskonała okazja do tego, żeby pokazać Wam, jak działa obudowa piły formatowej. Jest ona oczywiście regulowana, możemy sobie ją ustawić w odpowiednim położeniu, ale ona również dopasowuje się do grubości blatu. I o ile nie ma problemu z cienkimi blatami, to pytanie, czy z takim grubym blatem równie dobrze sobie poradzi. Sprawdźcie sami.
Oczywiście nie zmierzyłem sobie, że blat mi nie wejdzie do strugarki. Myślałem, że się uda tak zrobić, ale się nie uda. Mam 50, a tu jest 52 cm. No nie dało się tego inaczej rozciąć, z tego względu, że tamten fragment i tak musiałem odciąć i zostaje mi taki kawałek, więc teraz mam dwie możliwości. Albo go rozetnę i będę kleił trzy części i ku temu się skłaniał, albo najpierw po prostu ten szerszy element wrzucę do szlifierki, ale wolę chyba to rozciąć i zrobić to naprawdę uczciwie, więc ogólnie będą trzy klejenia, przepraszam, no trzy elementy do klejenia zamiast dwóch, ale mniejsze elementy będzie łatwiej obrobić, wystrugać, wyrównać, a samo klejenie już pójdzie łatwo.
Można podsumować ten etap prac. Jak widzieliście wcześniej, rozciąłem sobie cały blat na trzy fragmenty. Później przestrugałem sobie każdą krawędź. Pytanie, czemu od razu nie zacząłem od wyrówniarki, tylko najpierw włożyłem te poszczególne elementy do grubościówki. Zakładałem, że są równe i były równe, delikatnie gdzieś tam było jakieś buły, jakieś fale, ale przy takiej szerokości tych elementów, tych poszczególnych blatów, grubościówka doskonale je wyrównała. Jakiś taki finisz zrobimy już na sam koniec podczas szlifowania. Później, jak już miałem te elementy przestrugane, dopiero obróciłem grubościówkę na wyrówniarkę i wystrugałem krawędzie, które później chciałem skleić. Następnie podobierałem tak, żeby ten blat w miarę ładnie wyglądał, no i wszystko ze sobą skleiłem. Pierwsza rzecz, jeszcze mam dwie rzeczy do powiedzenia. Dlaczego takie malutkie lamelki, o takie, i to nawet nie są dwudziestki, tylko to są dziesiątki, bo akurat takie wyciągnąłem, to takie dałem. I dlaczego, może wprawne oko to zobaczyło, nie robiłem tych lamelek. O, znowu ten odciąg, ale i tak mnie słyszycie. Dlaczego ich nie robiłem na środku szerokości, tylko zrobiłem je tak na górze? Z tego względu, że moja lamelownica jest już taka, można powiedzieć, troszeczkę zużyta, a w ten sposób właśnie, tak jak mam ustawioną stopę, jak zresztą widzieliście na filmie, mam pewność, że ona jednak równo frezuje. Lamelki służą tylko i wyłącznie do pozycjonowania, więc na takim długim blacie 4 lamelki, i to takie malutkie, w zupełności wystarczyły. I dlaczego nie włożyłem tego wielkiego blatu w prasę, tylko ściskam go ściskami, ponieważ krawędzie miałem dobrze wystrugane, Idealnie do siebie pasowało, jak sobie, wy tego nie widzieliście, ale jak złożyłem ten blat w całość, praktycznie nie było żadnej szczeliny, więc delikatnie posmarowałem klejem, bez jakiegoś dużego nadmiaru. Lamelki poskładałem, pościskałem i sami widzicie, na pewno widzicie, w niektórych fragmentach tylko i wyłącznie klej delikatnie gdzieś tam wyszedł, ale to tak naprawdę wszystko. Poczekam do sklejenia i zabieram się za kolejny etap. Pytanie, ile ten blat musi schnąć? Czy wystarczy 12 godzin? A może lepiej go zostawić na 24? Nie, nie ma na to czasu tak naprawdę. Myślę, że godzina to i tak już jest z dużym zapasem max. Ja sobie siądę do komputera, przeglądam jakieś maile i za chwileczkę wracam i zaczynamy kolejny etap obróbki tego blatu.
Można powiedzieć, że ta najcięższa praca jest już za mną, czyli mam sklejony blat, wyrównany, dziury wszelakie załatane, jeszcze jakieś zaprawki sobie robiłem po drodze, wszystko szlifowałem dużą szlifierką, najpierw w trybie turbo, żeby szybko można było zedrzeć tą taką górną warstwę. Później przełączyłem na tryb normalny, a teraz cóż, zmieniłem już szlifierkę i zakładam papier 120 i jadę wszystko jeszcze raz. Później to odpylę, zmienimy szlifierkę na taką ze skokiem 3 mm, a bo zapomniałem wspomnieć, że ta ma skok 5 mm. Na sam koniec zmienię szlifierkę na taką ze skokiem 3 mm. Zrobimy finish, odkurzamy i lakierujemy. Dobra, teraz się skupić. Blat został wyszlifowany najpierw papierem 80, teraz papierem 120, szlifierką ze skokiem 5. Następnie zostały zrobione fazy. Za chwileczkę chcę szlifować już szlifierką ze skokiem 3, papierem 150 na finish. Ale wracając do tego frezowania, fazowania.
Co byście nie robili i jaki byście nie mieli ostry frez, to o ile wzdłuż słoja będziecie mieć gładką powierzchnię, to tutaj na sztorcu zawsze pod palcem będzie czuć, no, że nie jest idealnie. Trzeba sobie to jakoś jeszcze przeszlifować ręcznie. Najlepiej do tego stosujemy właśnie tego typu papier na siatce, nie na siatce, tylko na gąbce, ale uwaga, my chcemy, żeby faza była fazą. Jeśli zacznę teraz to piłować, to z fazy zrobi się zaokrąglenie. Więc co trzeba zrobić? Tylko i wyłącznie przyłożyć i delikatnie przejechać. I to już nam wystarczy. Jeśli chodzi o sztorc, dokładnie tak samo. I mamy gładziutko. Musicie sobie dotknąć, to w dotyku ma być gładkie. Jeśli zaczniemy piłować, to już nie będzie faza, tylko zrobi się przeokrąglenie. Dlaczego to robię w tym momencie, a nie na sam koniec? Powodem jest właśnie to szlifowanie samego sztorca. Jeśli ja dociskam papier i przejadę, to oczywiście sama faska mi się wyszlifuje, jednak zawsze delikatnie zajdę tą gąbką tutaj na tą górną powierzchnię. A górna powierzchnia, no słoje idą, włókna, słoje idą w tym kierunku, a nie tak. A ja szlifowałem w ten sposób. I co się dzieje? Tutaj na tym fragmencie powstają takie mikroryski, których tak naprawdę nie widać w tym momencie, ale jeśli cały blat zalakierujecie bądź zaolejujecie, one będą widoczne. Dlatego właśnie w tym momencie szlifuję tą powierzchnię, ponieważ za chwileczkę będę jeszcze raz całą górę szlifował już na finish. Będę dojeżdżał do samego końca i nawet jeśli tutaj powstały jakieś drobne ryski, to one będą zaszlifowane i dodatkowo oczywiście ta faza, którą teraz szlifuję, będzie gładka i tak należy to robić. Czy się udało? Zwróćcie uwagę na sam rożek. Widzicie zejście się trzech faz. Aż jest tutaj na samym końcu ostre. Gdybym za bardzo piłował, to to już by było przeokrąglone, byłoby nieestetycznie. A w tym momencie jest to estetycznie i no, nikt się nie skaleczy, bo wiadomo, to nie jest aż takie ostre, ale wygląda bardzo ładnie. Dobra, przechodzimy do szlifowania ostatnią gradacją.
No i moje blacisko już jest gotowe. Moje blacisko jest już gotowe, sklejone, wyszlifowane, wylakierowane dwukrotnie. Jeszcze ta druga warstwa troszeczkę sobie dosycha, ale efekt finalny można zobaczyć. Wyszło naprawdę zgrabnie. Mam nadzieję, jestem pewny, że ten blat będzie służył naprawdę długi, długi czas. Jakie były trudności? Sami widzieliście. Przede wszystkim waga, tym razem nie gabaryty, bo sam blat nie jest aż taki duży, 170 cm, ale jest naprawdę bardzo ciężki. W jedną osobę jest to wyzwanie zrobić taki blat. Jeśli nie miałbym wózka FAT, na którym przewoziłem elementy, cały ten blat, nie miałbym piły formatowej, byłoby to naprawdę ciężkie, albo nawet można powiedzieć niewykonalne, z tego względu, że no, nie miałbym nawet jak za bardzo przeciąć takich wielkich dech. Chciałbym również, żebyście zwrócili uwagę na kolejność prac, ponieważ nie była ona przypadkowa. Jak widzieliście, najpierw w grubościówkę, później dopiero struganie krawędzi, niby nieoczywiste, ale taki zabieg oszczędził mi kilka minut pracy. Sytuacja była podobna w momencie, kiedy lakierowałem blat od spodu. Jak widzieliście, najpierw go zalakierowałem, wtedy dopiero miałem czas, żeby sobie ustawić piłę, wymienić tarczę. Za ten czas ten blat już wysechł, mogłem go przerzucić na piłę i wtedy już go formatować. Niby się wydaje, że to są drobiazgi, no bo tak naprawdę są to drobiazgi, ale w perspektywie wielu zleceń, które tutaj robimy na stolarni, oszczędności tego typu kilku minut, tu kilka minut, tam kilka chwil, to robi w perspektywie na przykład miesiąca, roku, naprawdę oszczędza nam to czas, więc chciałbym, żebyście robili wasze projekty świadomie i również zwracali uwagę na to, gdzie możecie potencjalnie oszczędzić swój cenny czas. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, proszę o łapkę w górę, proszę o komentarz i widzimy się w kolejnej realizacji. Trzymajcie się, cześć!